To rzeczywiście jest wyjątkowe zachowanie, podpisywanie rozporządzenia o użyciu polskich sił zbrojnych poza granicami kraju w Dowództwie Generalnym Sił Zbrojnych. Normalnie podpisuje się to gdzieś w gabinecie, w ramach rutynowych działań prezydenta. Ale sytuacja nie jest zwyczajna, jest nadzwyczajna, sytuacja jest nietypowa i chcemy podkreślić w ten sposób naszą polską determinację w działaniu na rzecz bezpieczeństwa całego regionu, na rzecz bezpieczeństwa także Polski. Chcemy podkreślić naszą polską solidarność w ramach solidarności natowskiej. Polska już, polscy piloci biorą udział od samego początku w misji Air Policing. To będzie piąta zmiana, w której też będzie zmianą nietypową, bo ze względu na sytuację na wschód od granic NATO, na wschód od polskich granic, ze względu na agresywność polityczną i także militarną naszego potężnego sąsiada w stosunku do innego polskiego sąsiada, jakim jest Ukraina, ta misja będzie misją wykonywaną wspólnie. Będzie miała wymiar nie tylko ogólnonatowski, ale taki szczególnie międzynarodowy, bo i w tej chwili biorą w tej misji udział żołnierze amerykańscy, wzmacniając planowany wcześniej kontyngent w ramach misji Air Policingu. Ta sama zasada zostanie utrzymana w czasie, kiedy my przejmujemy odpowiedzialność za bezpieczeństwo na niebie nad krajami bałtyckimi. Przejmujemy tą odpowiedzialność, ale będziemy współdziałali także i z lotnictwem francuskim i lotnictwem brytyjskim. To ma szczególny wyraz solidarności natowskiej. To także jest szczególne przypomnienie tego, że tam, gdzie nawet między sąsiadami bywają różnice opinii, czasami interesów, tam, gdzie wchodzi w grę, ale tam, gdzie wchodzi w grę bezpieczeństwo, tam Sojusz Północnoatlantycki jest zwarty, silny, stanowi jedną stalową pięść, która jest nie tylko sprawna, ale również absolutnie solidarna. Chcemy podkreślić więc naszą solidarność z krajami nadbałtyckimi, wszystkimi trzema. Chcemy podkreślić, że Sojusz Północnoatlantycki, nie czekając na zjawiska kryzysowe, chcąc profilaktycznie przeciwdziałać pokusom, które mogą ten kryzys sprowokować, jest sojuszem o fundamentalnej wadze dla bezpieczeństwa całego regionu, w tym także dla Polski. To wszystko, co dzisiaj będziemy robili, czynili, gdzie będziemy aktywni w ramach dbałości o bezpieczeństwo całego regionu, to jest także inwestycja w polskie bezpieczeństwo dzisiaj i w przyszłości. Serdecznie dziękuję więc z góry i dowódcom polskim, i pilotom za to, że zechcą Że będą pełnili tą misję w poczuciu ogromnej odpowiedzialności, ogromnej odpowiedzialności za bezpieczeństwo NATO, bezpieczeństwo naszego regionu, za honor Polski i honor polskich pilotów. Serdecznie z góry za to dziękuję.
Uprzejmie proszę pana prezydenta o podpisanie postanowienia.